Teraz krótki poradnik. Mamy tutaj motocykl ASIX X B osiemdziesiąt osiem, silnik trzysta. Wszystko praktycznie o nim powiedzieliśmy, jaka świeca, jakie luzy zaworowe w poprzednich dzisiejszych materiałach, ile oleju wchodzi, co trzeba zrobić, jaki jest serwis olejowy, żeby robić płukankę, żeby dawać olej, jaki olej oraz ile dla, trzeba dać do dwusiarczku molibdenu i po co to się daje. A teraz mamy gaźniczek o znaczeniu P E. Jest taki gaźnik fabryczny w tym motocyklu N C N trzydzieści, czyli trzydzieści, wielkość tego gaźnika. No i mamy tak, śrubę wolnych obrotów, czyli możemy sobie regulować na postoju, oraz mamy tutaj śrubę regulującą skład mieszanki, głównie powietrze. W prawo przekręcając będziecie dokręcać dopływ powietrza, a w lewo będziemy wprowadzać tego powietrza troszeczkę więcej. Na tej podstawie będziecie mogli sobie regulować, bo to jest bardzo ważne i wymaga dużego doświadczenia. Na pewno jak chcecie paliwo troszeczkę zmienić, no to zmieniacie poziom paliwa, musicie rozkręcić gaźnik i wtedy zmieniacie poziom paliwa. No i potem znowu bierzecie się za regulację, sprawdzacie na wolnych obrotach, na wyższych obrotach, na wysokich obrotach i też bardzo ważne są testy na drodze, testy drogowe. No i ja ten pojazd na pewno e, troszeczkę posprawdzam, sprawdzę prędkość maksymalną, a tu już mamy koło zamontowane e, do hamowania, więc niedługo zobaczycie sobie, ile te silniki o oznaczeniu, o którym już mówiłem e, dzisiaj, e, trzysetka chłodzone cieczą, e, będą miały mocy. Widzę w danych technicznych dwadzieścia dwa konie, więc mam nadzieję, że e, będzie tyle, ile podaje e, producent. No myślę, że będzie to bardzo ciekawy materiał, więc nie kombi-, nie kombinujcie z gaźnikami. Ważne, żebyście mieli to dobrze wyregulowane i dbajcie o układ paliwowy i o samo paliwo i będzie git.